Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Dzisiaj mamy przyjemność powitać Państwa w duecie Tomasz Raczek.
Grażyna Torbicka.
Ach, takie były kiedyś czasy, Tomku, że wychodziliśmy na scenę i tak się właśnie przedstawialiśmy.
Prawda?
I cieszę się bardzo, że dzisiaj mieliśmy okazję sobie to przypomnieć, ale przede wszystkim cieszę się bardzo, że spotykamy się, to jest drugi wieczór poświęcony twórczości Ryszarda Bugajskiego, w związku też z faktem, że jutro będzie osiemdziesiąta rocznica urodzin tego reżysera, scenarzysty, artysty, dzięki któremu w historii polskiego kina mamy bardzo znaczące tytuły filmowe. Przypominamy je podczas tych spotkań. Wczoraj było Przesłuchanie, dzisiaj Clearcut, jutro Zaćma, ale to też Generał Nil, to także Układ Zamknięty, to także spektakle teatru telewizji. Nie sposób wymienić oczywiście wszystkich tytułów z twórczości Ryszarda Bugajskiego. Natomiast wieczór dzisiejszy jest wyjątkowy także z tego powodu, że szanowni Państwo, film Clearcut, który Ryszard Bugajski zrealizował w Kanadzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to jest film, którego tak naprawdę są tylko dwie kopie. Jak powiedziała mi Maria Mamona. Raz jeszcze, Mario, witamy Cię bardzo serdecznie i dziękujemy za pomoc w przygotowywaniu tego przeglądu. Dwie kopie, jedna znajduje się w archiwach filmu kanadyjskiego w Kanadzie, a druga jest właśnie w posiadaniu w tej chwili pani Marii, wcześniej Ryszard Bugajski tę kopię prezentował, ten film prezentował na takich specjalnych pokazach, coś takiego jak tutaj, na jakichś specjalnych przeglądach. Więc sytuacja jest niezwykle wyjątkowa z tego powodu, że film naprawdę jest bardzo mało znany, a jest filmem no, ciekawym, zupełnie innym niż to, co Ryszard Bugajski robił w Polsce.
I nie tylko dlatego, że to jest film wyprodukowany w Kanadzie, ale ze względu na temat i chyba także ze względu na moment, w którym powstał. Bo dobrze byłoby pamiętać, jaki to był, jaki to był czas dla Ryszarda Bugajskiego, w jakim momencie swojego życia on się wtedy znalazł. Wcześniej, o tym wiemy, kiedy był jeszcze w zespole X i próbował wejść w świat kina, od samego początku miał pewne problemy. Służba Bezpieczeństwa próbowała go zmusić do współpracy, próbowała Zrobić z niego po prostu agenta w zespole X. I obrona przed tym, myślę, że była takim pierwszym, pierwszym rozsadnikiem oporu w nim i z tego się zrodziło przesłuchanie. Kiedy wreszcie doszło do przesłuchania i przesłuchanie zostało zrealizowane no właściwie na granicy stanu wojennego, film był gotowy wtedy, kiedy już stan wojenny panował. Ja pamiętam bardzo dobrze ten moment, kiedy przesłuchanie było pierwszy raz oglądane. Pamiętasz nielegalne pokazy?
Oczy, oczywiście.
To...
Wczoraj też mówiliśmy o tym w, przed projekcją filmu.
I zobacz, coś takiego jest z Bugajskim, że wtedy to były pojedyncze kopie, na które trzeba było wiedzieć, gdzie pójść i jak zobaczyć. I dzisiaj z tym filmem Clearcut mamy też podobnie, że mamy dwie kopie tylko, trzeba wiedzieć, że trzeba iść do, do kina Kultura, żeby poznać ten film. No ale w stanie wojennym film, sława filmu była ogromna, siła filmu była ogromna, bo myśmy to oglądali, przeżywali potwornie, ale tego filmu formalnie nie było, on nie istniał. I kiedy wreszcie po przemianach ustrojowych film wypłynął na wierzch i mógł być oficjalnie już pokazywany, ale także mógł oficjalnie reprezentować Polskę, to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku trafił do Cannes.
Tak.
I w...
Ale mówimy o przesłuchaniu cały czas.
O przesłuchaniu, tak, mówimy o przesłuchaniu, ale to jest ważne dla naszego dzisiejszego filmu. I tam zrobił wielką furorę, Krystyna Janda dostała nagrodę dla, za najlepszą rolę kobiecą, ale Bugajski był już za granicą od dłuższego czasu. Mieszkał tam
Tak, wyjechał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, wyjechał z Polski.
i robił różne rzeczy w Kanadzie, robił seriale, ro, robił różne filmy, ale w dziewięćdziesiątym roku otworzył się taki szał na Bugajskiego, bo nagle w Cannes on pokazał film, który zrobił na wszystkich wrażenie, po prostu to było olśnienie. I nic dziwnego, że właśnie w tym czasie okazało się, że dostępna była dla niego duża produkcja, duża produkcja w Kanadzie. Rok później, po Cannes, była premiera filmu, który dzisiaj zobaczymy, Clearcut. I dlatego w tym filmie e, udało się nie tylko z- zrobić to jako nie jakąś małą poboczną produkcję, tylko pełnowymiarowy film, ale także zaangażować aktorów, którzy wtedy byli no, wzięci. Nie mówię o wszystkich, ale był wśród nich jeden, który dokładnie w tym czasie, kiedy odbywała się premiera Bugajskiego Clearcut, otrzymał nominację do Oscara.
Mówisz oczywiście o Grahamie Greenie, który gra tutaj jedną z głównych ról, ale ta nominacja do Oscara była za drugoplanową rolę w filmie Tańczący z wilkami.
Tańczący z wilkami, tak.
Zresztą Tańczący z wilkami i Clearcut mają dużo wspólnego, bo mówimy właśnie o tej sytuacji Indian, o tym, o tej walce o ich, po prostu o ich życie, o ich prawa przynależne im i niezbywalne. I w tym kontekście i w tym sensie tej walki o prawa człowieka do tego, co jest mu absolutnie należne, Ryszard Bugajski w Clearcut pozostaje wierny sobie, powiedziałabym, bo rzeczywiście dla niego te relacje pomiędzy ludźmi wywodzącymi się z różnych, czy to grup społecznych, czy politycznych, były, były istotne i zawsze to portretował w swoich filmach. I tu to, co jest fascynujące w filmie Clearcut, to jest dla mnie, nie wiem, czy dla ciebie, Tomku, będzie to też to lub coś innego, ale jest fascynująca taka relacja pomiędzy trzema mężczyznami, trzema postaciami tego dramatu, z których każda reprezentuje inny świat. A jednocześnie te trzy światy powinny ze sobą współistnieć. I na tym polega problem właśnie, że nie współistnieją, tylko nawzajem się niszczą. I to jest, to jest coś, co Ryszard Bugajski, wydaje mi się, starał się w Clearcut przede wszystkim sportretować. Dochodzi do tego cała sfera takiej symboliki indyjskiej, dochodzi do tego taka cała sfera także magii. I to jest, to jest bardzo ciekawe, bo ja, ja tak, ja mówię trzy postaci i Tomek wymienił Grahama Greena,
Adwokat, czyli ten Artur, czyli Indianin, ale bardzo, powiedziałbym, ostro i, i konfrontacyjnie nastawiony do kultury białych, którzy niszczą, no dzisiaj powiedzielibyśmy środowisko, ale w ogóle niszczą to, co zastali, bo to dotyczy i kultury indiańskiej, i przede wszystkim przyrody, wycinka lasów.
Artur, który... Tak,
Od razu mi się przypomniało, jak w mojej miejscowości nadmorskiej Łukęcin, w ubieg- gdzie spędzam wakacje co roku, w ubiegłym roku staliśmy i płakaliśmy, gdy wycinano las. No ale dzisiaj lasy polskie są pod takim zarządem, że, że nie sposób z nimi walczyć.
dokładnie.
A robią, a czułem się jak ci Indianie, naprawdę.
Mhm.
Kompletnie bezradni, nie, nie wiadomo co zrobić. Te wielkie maszyny jadą i wycinają las, który stoi na, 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 na wysokim klifie.
I po prostu tylko można płakać albo, tak jak tutaj w tym filmie jest taki pomysł, obedrzeć ze skóry. I, i nie jeden mówił, że my byśmy was o, o, obdarli ze skóry, gdybyśmy tylko was dorwali.
Tak, tak.
Tych drwali.
No więc te, te trzy postaci, to jest tak jak mówisz, Artur to właśnie grany przez Grahama Greena, Bud, Michael, Michael Hogan i to jest ten człowiek, który reprezentuje właśnie ten świat biznesu, który chce za wszelką cenę po prostu robić pieniądze w życiu. I Ron Lee gra Petera, czyli adwokata, który jest reprezentantem praw Indian. Ale w tym wszystkim, bo powiedziałam o tej magii, o tych symbolach indiańskich, które są bardzo mocno obecne w filmie, bo ważne były z tego, co udało mi się znaleźć w wywiadach Ryszarda Bugajskiego na temat tego filmu, to było dla niego istotne, żeby ten film wynieść ponad taką sferę czystego realizmu, żeby dodać mu właśnie ten, ten, ten realizm magiczny. I w tym kontekście właściwie moja teoria na temat konfrontacji trzech postaw i trzech osób ma pewien słaby punkt, ponieważ nie wiem, jak państwo zinterpretują obecność Artura, czyli tego Indianina, który jakby jest motorem całej akcji, motorem całego działania filmu. To oczywiście pozostawiam państwu do, do zabawy, do oceny, oglądając ten film.
A ja mam swoją teorię, mogę powiedzieć, ale nie na ten temat, na temat filmu.
No tak, no oczywiście.
Moja teoria jest taka, kiedy obejrzałem niedawno film, uświadomiłem sobie, jak śmiesznie czasem czas zachowuje się z dziełami sztuki, także z filmami. Mianowicie mam wrażenie, że chociaż Bugajski, kiedy robił ten film, to myślał o Indianach, o tej starej kulturze kanadyjskiej, to zresztą w Kanadzie jest cały czas bardzo silny problem i, i konfrontacji z nowoczesnością, ale taką nastawioną na pieniądz, na biznes. I to niewątpliwie, to widać, że to było jego założenie. Tymczasem z dzisiejszego punktu widzenia w ogóle co innego mi się wydaje ważne. I z naszego punktu widzenia, wiesz co, ten adwokat, który, który jest, on w dobrych intencjach działa, on próbuje pomóc tym Indianom, a w ogóle jest ideo, ideowcem, bo on kiedyś był hipisem.
Tak, tak. Znaczy on reprezentuje to pokolenie, które było pokoleniem nie wiem, wtedy, kiedy, kiedy w tym okresie, kiedy do, o którym mówi cała historia. Tak?
Tak.
O to chodzi.
A więc krótko mówiąc, on jest takim ideowcem, który to wierzy w to wszystko, chce zrobić legalnie, ale ma w sobie mnóstwo dobrych intencji. I
No i przede wszystkim jako hippies jest przeciwny jakiejkolwiek przemocy.
otóż to. I w związku z tym ponosi właściwie ciągle porażki.
Nie wiem, czy porażki, czy ponosi, czy, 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 sta, czy stawiane mu są wyzwania, co z tą jego ideologią w takiej i, i, a, lub takiej sytuacji. To jest dla mnie ciekawe, wiesz.
No ale dla mnie jest też ciekawe, jak to dzisiaj wygląda. W wypadku znowu takich ludzi, którzy są ideowcami, którzy idą, nie wiem, na wschodnią granicę pod Białoruś, wiesz, i, i, i próbują działać, to to jest ten sam rodzaj człowieka.
Mhm.
I próbują lege artis działać w sytuacji, kiedy właściwie wszystko, co robią, jest przeciwko nim kierowane.
Mhm.
I wydaje mi się, że ten aspekt akurat filmu, zrobionego w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Kanadzie, dzisiaj jest dla nas niesłychanie aktualny.
Tak, masz rację.
I ja na to patrzyłem, wiesz, rozemocjonowany, wcale nie na Indian. Znaczy Indianie widziałem, że chodziło o Indian, ale mnie rusza coś innego.
Tak.
I to jest pewien no, fenomen filmów, że one mają swoje życie, że my mamy swoje życie, że czas biegnie i że one czasem w zależności od tego, z której strony zostaną oświetlone, to zaczynają wyglądać inaczej.
Mhm. Tak. I
To, to jest odkrycie. Zobaczcie Państwo na ten aspekt, bo mało kiedy można Clearcut obejrzeć.
<laughs> Tak, tak, ale filmy, jak wiesz doskonale, właśnie dobre filmy mają to do siebie, że e, użyłeś tego słowa życie, no, ale życie dopisuje im też swoje historie e, i one już później oddane przez twórcę, reżysera, oddane światu, oddane publiczności, żyją swoim życiem i nabierają w zależności od tego, w jakim kontekście są oglądane, nabierają jakichś jeszcze innych kolorów i, i innych wymiarów.
W zależności od tego, kto je ogląda, bo każdy z nas ma swój bagaż.
Tak, oczywiście, ale tak, jest jeszcze, jest jeszcze w tym filmie coś, co też chciałabym zwrócić uwagę, myślę, że było to intencją Ryszarda Bugajskiego, żeby zastanowić się nad tym, że nie zawsze to, co wydaje nam się złe, w efekcie jest złem i nie zawsze to, co jest dobre, co wydaje nam się dobrem, jest dobre. To też jest taki problem, takie pytania, które on stawia, znowu w tych relacjach, jakie pojawiają się w tej jakiejś takiej wędrówce, tak bym to nazwała, tej trójki przez całą opowieść w Clear Cucie.
Jest jeszcze ta kwestia mistyczna, czyli tego oczyszczania duszy.
Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa.
Bardzo ciekawa, chociaż ja mam wrażenie, że my dzisiaj jesteśmy dużo bardziej zaawansowani w poznawaniu tych technik, nie tylko indyjskich, ale różnych technik związanych no, z medytacją, z używaniem, nie wiem, jadu żaby czy, czy różnych innych rzeczy, które nagle wyciągają z nas prawdę, prawda? I Polacy, my tutaj mhm. jesteśmy dużo bardziej świadomi takich technik i myślę, że znalazłoby się wiele osób, które przechodziły przez to, które mogłyby same opowiedzieć. No, nie wiem, czy kiedyś na przykład medytowałaś w taki sposób, żeby, żeby doznać lewitacji.
No wiesz co, nie medytowałam, ale w taki sposób, żeby doznać lewitacji, ale zdarzało mi się e, poza moją wolą medytować.
O.
Hmm.
A mnie się zdarzyło lewitować.
Ale z twoją wolą, świadomością.
Nie, to się nigdy nie dzieje z wolą. Jeżeli chcesz to zrobić, to to się nie uda.
No właśnie.
To się dzieje, no tak, to w tym sensie tak, to jest to samo doświadczenie. I, te, inaczej, i widzisz, mając...
Ale wiesz, oni chcą. Oni absolutnie świadomie w to wchodzą.
A to jest tak, tak, to prawda.
To nie jest tak, że to jest takie sobie, o.
Tylko że zależy stopień, do którego dojdziesz, jest no nie, nieoznaczalny. To znaczy nie możesz sobie założyć, że dojdziesz do tego czy do innego stopnia. To już nie od ciebie zależy.
Oczywiście.
Ale to, bo to jest znowu taki element, odwołuję się do państwa doświadczeń. Nie mówię, że, że oczekuję, że będą państwo też mieli doświadczenie lewitacji za sobą, ale medytacji już może prędzej. I to naprawdę zmienia perspektywę patrzenia na film. To się bardzo y, przydaje i mam wrażenie, że dzisiaj wśród widzów będzie więcej takich, którzy czują, mają coś z, z własnych doświadczeń, mają chociażby coś w tę stronę, niż było w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy to była czarna magia dla nas. Y, I tu zobaczą,
Tak myślisz? No nie wiem.
tak mi się wydaje,
No, to i tak mamy inne doświadczenia.
a miałaś w dziewięćdziesiątym pierwszym,
No nie, no ale lata dziewięćdziesiąte były w tym kontekście bardzo ciekawe.
ale w Polsce?
No oczywiście.
No, rozumiem, że państwo tak uważają też.
Nie mają państwo takiego wrażenia? <laughs>
Ja miałem później. Tak.
No słuchaj, ważne, że miałeś.
Ale, ale no dobrze, to dobrze, że się porozumieliśmy, bo dzięki temu mam wrażenie, że tamte sceny, które nastąpią w takim namiocie, w którym się doznaje oczyszczenia, że wpuszczą państwo tam siebie do tego namiotu. Że, żeby, żeby nie patrzeć tylko na zasadzie, że to oni tam siedzą, ale wyobraźmy sobie siebie w tym namiocie i wtedy zupełnie inne znaczenie to będzie miało.
Ja, e, ja oglądając ten film, m, przypomniał mi się e, film Larsa von Triera Melancholia, bo jest tam coś takiego właśnie i to jest też a propos e, bardzo trafnej twojej refleksji, która porównuje sytuację z Clearcut do tego, co dzisiaj współcześnie powiedziałeś o granicy z Białorusią.
Aha.
Ale w, z kolei w Melancholii jest też ten To, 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 ta próba wyjścia z rzeczywistości po to, żeby właśnie spróbować odnaleźć sens w tym wszystkim, co dzieje się wkoło, a co jest bezsensowne, tak? Co jest rzeczą, życie tak się układa, że nie jesteśmy w stanie go zrozumieć, nie jesteśmy go racjona- w stanie racjonalnie sobie tego wytłumaczyć. Wydaje nam się, że jest dla nas oczywiste, że nie powinno być przemocy, bezprawia i tak dalej, i tak dalej, jednak to jest. No i melancholia też jest taką próbą e, ucieczki w właśnie, no ty to nazywasz medytacją, ale próbą też takiej ucieczki w, w oczyszczenia e, samych siebie po to, żeby, żeby być lepszymi. Więc może rzeczywiście ten namiot, o którym mówisz, jak się Państwu uda, może się okaże, że w ogóle wyjdzie stąd jakieś grono, nie wiem, osób po obejrzeniu Clear Cutu, jak wskazuje nazwa Clear Cut, oczyszczonych.
Oczyszczony.
Więc zapraszamy Państwa. Tomku, bardzo dziękuję za wspólną rozmowę i do zobaczenia jutro.
Dziękuję Tobie, Grażyna.